Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin córki, ale dzisiejszy wynik chyba ci popsuł trochę nastrój.
No tak, przyjechaliśmy tutaj wywalczyć jakiś tam punkt, niestety nie zdarzyło się, no nic, musimy popatrzeć, ja uważam, że murawa była dość ciężka dzisiaj na granie, mogliśmy wywalczyć dzisiaj punkt, no nie wyszło to i nic, tylko patrzę do przodu i patrzeć na następny mecz.
Przy obu bramkach możesz mieć pretensje do kolegów z obrony. Jak ty oceniasz te gole?
No, tak się zdało, tam przy pierwszej bramce nie widziałem, tam był, był sam, trafił to do drzemi pomiędzy nogi chyba i w drugiej, przy, przy drugiej bram, bramce Teodorczyk to dobrze trafił od słupka się jeszcze odbiła piłka.
Mhm. Porażka na inaugurację, czy to zmienia wasze plany na te, na końcówkę rundy zasadniczej?
Nie no, zostaje nam osiem, o, o, zostało nam osiem meczów, musimy dać ze siebie wszystko i nas, następny mecz w niedzielę z Ruchem musimy wywalczyć punkty.